Dzień dobry, moi drodzy, nazywam się Viacheslav Zarutskii, uciekłem z Rosji, aby powiedzieć prawdę o tym kraju i teraz czekam tu w Polsce na ochronę międzynarodową. Dzień dobry, moi drodzy, nazywam się Viacheslav zarutskii, uciekłem z Rosji, aby <laughs> powiedzieć prawdę o tym kraju i teraz już nie czekam na ochronę międzynarodową, bo wczoraj już dostałem tą ochronę, ale jeśli dokładnie powiedzieć, to 10 dni temu, zeszły piątek. No i proszę bardzo, <clears throat> decyzja. Po rozpoczęciu wniosku tak pana Wiaczesława Zarudzkiego, data urodzenia Federacja Rosyjska, obywatelstwo, no i postanawiam nadać status uchodźcy, co oznacza, że nawet nie międzynarodowa ochrona, nie ochrona uzupełniająca, a uchodźcy, co znaczy, że to największy chyba, najwyższy poziom międzynarodowej ochrony. Ja później opowiem coś, co to znaczy w ogóle. Chciałbym teraz powiedzieć dziękuję bardzo wszystkim wam, ludzi, którzy oglądali, Polacy, którzy oglądali moje odcinki, którzy pisali komentarze, którzy wspierali w jakikolwiek sposób, którzy pracowali nad tymi papierami moimi 2 lata, którzy tam, nie wiem, pracowniki Straży Granicznej, pracowniki ABW, pracowniki urzędu wszystkich, którzy to w ogóle robili. Każdemu pocztali temu listonoszu, który pracował nad tym, żeby ja dostałem to wszystko. Dziękuję wam bardzo, bardzo za to dziękuję. Ja jestem naprawdę na maksa szczęśliwy. Ja tylko dzisiaj, kiedy byłem, bo jeszcze kilka wniosków złożyłem na następne papiery, ja <laughs> tylko dzisiaj, wiecie, zrozumiałem, że to prawda, bo cały dzień wczoraj ja myślałem, że no być może pomylili, być może to nie moja decyzja, być może jeszcze coś. A dzisiaj tam pracownik urzędu powiedział, no wszystko w porządku, jesteś teraz wolny, jeszcze chwilę dostaniesz jeszcze papiery i tyle. I wszystko, jesteś wolny. Ja naprawdę jestem w szoku i wiecie co, ja kiedy to wczoraj przeczytałem, możecie zobaczyć reakcję na moim drugim kanale polskiej. Postanawiam nadać status uchodźcy. Ja otworzyłem i ja po prostu w jedną sekundę, kiedy przeczytałem, że nadać status uchodźcy, ja zrozumiałem, że wszystko. Ja nigdy więcej nie powinien wracać do Rosji. Ja nigdy więcej nie będę w tym kraju. Ja po prostu byłem na tyle szczęśliwy, że wiecie, kiedy ty czekasz decyzję, ty zawsze myślisz, co jeśli będzie jakaś tam negatywna decyzja, co jeśli odmowa, a co jeśli potem jakiś tam... I ty myślisz, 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 ty nie możesz nic planować w ogóle. I ja byłem w takim, wiecie, takim stresie zawsze, że a co jeśli to, co jeśli to. I teraz po prostu... Oh, Aż, wiecie, powietrze takie wolne. I ja zrozumiałem, że no w końcu skończyło się to, że teraz nie trzeba myśleć, a jaki kraj, jeśli nie Polska, gdzie jeszcze jechać, a co jeśli tu odmowa. Wszystko skończyło się. I naprawdę chciałbym powiedzieć dziękuję bardzo każdemu człowieku, który pracował nad moimi papierami, nie wiem, tam Straż Graniczny, tłumaczy, którzy to wszystko tłumaczyli na wywiadach, pracowniki urzędów, pracownikom urzędu, dziękuję bardzo. Tak samo jak powiedziałem Straży Granicznym, ABW pracownikom, jeszcze, nie wiem, listonoszom, wszystkim dziękuję bardzo i tak samo dziękuję bardzo wam, drodzy widzowie, którzy oglądali moje odcinki, pisali komentarze, wspierali w jakikolwiek sposób. Dziękuję wam bardzo za to, bo dzięki wam też ja dostałem taką decyzję, bo dlaczego ja tak mówię? Bo na przykład jeden z punktów, który ja dodałem, tam był taki punkt, że na przykład kiedy ja nagrałem na jakiś odcinek, na przykład na temat Buci, czyli tam jakieś, nie wiem, jeszcze wojny rosyjsko-ukraińskiej i lub tam jeszcze co się dzieje w Rosji, za takie odcinki, które też ludzie w Rosji znajdując w Rosji, którzy nagrywali, oni trafili do więzienia na 7, na 10, na 11 lat, ktoś jeszcze więcej dostał. A ja tu takie same odcinki nagrywam. To znaczy, że jakby niebezpieczno wrócić, tak, do Rosji. I te odcinki mieli takie siły, wiecie, prawniczą chyba, юридическая сила, tak po rosyjsku, bo wy oglądali ich z tego powodu, że oni mają wyświetlenie. To był mocny dowód, że ja nagrywam to i ludzie patrzą na to. Ludzie oglądają, ludzie komentują, ludzie jakby popierają moje słowa i to był mocny, mocny, mocny taki dowód. To jest dowód, że wy to oglądali. I za to chcę powiedzieć wam dziękuję bardzo. Ludzie, którzy komentowali te odcinki, komentują też. Dzięki wielkie. Hejterzy też. Niech też <laughs> dla was dzięki, bo wszyscy, którzy oglądają to reakcje jakieś, to pomaga mi, pomaga mojemu kanału i po prostu mnie. Teraz mogę mieszkać w Polsce, płacić podatki, prowadzić, nie wiem, tam biznes swój, wrócić do jego stanu, którym był i dalej zajmować się im. I ja jestem po prostu w szoku i zadowolony, że moje życie aż tak skręciło w poprawny kierunek i teraz ja mogę już planować swoje życie. A co teraz? Teraz ja Czekam, ja złożyłem dzisiaj wniosek o kartę pobytu na 3 lata i o paszporcie konwencji genewskiej. To, co to znaczy? To znaczy to, że z tego powodu, że dostałem najwyższy status, status uchodźcy, to ja mogę dostać paszport konwencji genewskiej, który akceptują bardzo dużo krajów na tym świecie, ponad 100, nawet więcej. I to oznacza, że ja mogę podróżować, nagrywać coś i tak dalej w tych krajach, bo jakby dla podróży idealny taki papier, idealny dokument. Jeśli by dostałbym na przykład zwykłą międzynarodową ochronę, czyli ochronę uzupełniającą, to tam też dostałbym paszport podróżniczy polski dla obcokrajowca i też mogłem by, ale to jakby ten dokument, paszport konwencji genewskiej, oczywiście lepiej. I ja byłem w szoku, że ja dostałem nawet taki status. To ciekawe, ale jeszcze raz chcę powiedzieć, dziękuję bardzo. Dzięki wielkie. <laughs> Ja wczoraj naprawdę, ja nie mogłem uwierzyć w to, że wszystko skończyło się i teraz, i to szybko, to było naprawdę szybko. Rok i 10 miesięcy, kiedy na przykład moi znajomi, których po prostu znałem, nie moi przyjaciele, a ludzi po prostu, których znałem, którzy wyjechali na przykład do Stanów Zjednoczonych, oni wciąż mieszkają, tak, wciąż czekają, czyli 5, 6 lat, 10 lat czekają na wywiad, który ja dostałem i zostałem wezwany na ten wywiad, kiedy czekałem tylko pół roku. Wyobraźcie sobie, w Polsce to maksymalne, maksymalne szybko. Nawet dla Rosjanina. Tutaj też chciałbym powiedzieć, że wy nie możecie sobie wyobrazić, ile Rosjan mnie pisało, że co ty wyjechałeś, kto ci tam potrzebuje ciebie, ty w ogóle nie dostaniesz nic, Rosjanom nie dają takie papiery. Ludzie mówili, którzy takie putinowski, tak samo ludzie z opozycji mówili, że no Polska ci nie da takie papiery. No więc ja chcę powiedzieć, że jeśli chcecie coś robić w tym życiu i jeśli komuś coś nie udało i on wam mówi, że ty też nie dasz rady, nie słuchajcie tych ludzi w ogóle. Ja potwierdziłem to bardzo dużo razy w swoim życiu, więc zdecydowałem, że nikogo nie trzeba słuchać, robić to, co myślisz, że to cię da <laughs> i po prostu robić to. Ja teraz dostaję te wszystkie papiery, ale jeśli ktoś teraz będę mówił, chyba już ktoś napisał w komentarzach, że no co tam, dalej będziesz mieszkał razem z Romanem w Holandii lub jeszcze gdzieś. Oczywiście nie. A ja nie mogę teraz jakieś dowody dać, że ja, uwierzcie mi, ja w Polsce na stałe. To tylko to, że co ja mogę wam powiedzieć, a wy możecie tylko w to uwierzyć lub nie. Ale To wszystko, wiecie, pokazać, powiedzieć to jedno, a pokazać swoją działalnością to, czyli zrobić tak, żeby wy powiedzieli, a no słuchaj, no naprawdę, on tu na stałe. To trzeba coś zrobić tak naprawdę. Ja już robiłem na żywo, na którym mówiłem, że patrzcie, to jest mapa świata i ja naciskałem na każdy kraj i mówiłem, po co on mnie nie odpowiada dla mojego życia, żeby ja tam mieszkałem na stałe. No i oczywiście to oglądało mało ludzi i ja na drugim kanale będę podróżował po Unii Europejskiej, tak samo do jakichś jeszcze krajów. Oczywiście ja nie będę podróżował po Rosji lub tam do ambasady nawet rosyjskiej nie będę chodził, bo to niebezpieczne dla mnie, jak powiedziałem. No i do krajów sojuszników też ja nie mogę podróżować i do krajów, które mają jak to, ustawę, prawo ekstradycji, czyli którzy wysyłają tam, nie wiem, więźniów poszukiwanych do krajów. Na przykład Rosja szuka mnie w swoim kraju, a ja jestem w Turcji i jeśli oni z Turcji mają ten prawo o ekstradycji, to Turcy mnie wysyłają do Rosji. Ja nie będę podróżował po takich krajach, więc przepraszam, jakieś odcinki z Turcji nie będą. Nawet kraje, które nie mają <clears throat> te prawo o ekstradycji, ja też nie będę jeździł do nich, bo jeśli oni współpracują z Rosją, na przykład jakiś Tajlandia, nie pamiętam, Wietnam teraz wysyłają, lub Tajlandię wysyłają, Wietnam nie wysyłają, ale Wietnam z Rosją współpracują. Ja nie będę już do Wietnamu jeździł. Oczywiście mniej krajów mogę odwiedzić niż na przykład wy, ale przepraszam, przepraszam, <laughs> to taka rzeczywistość mojego życia teraz. I ja będę pokazywał, dlaczego ja nie chcę tam mieszkać, gdzie będę podróżował. Na drugim kanale będę publikował piękny, z idealnym montowaniem odcinków. Patrzcie, to jest kraj, tak, super dla podróży, ale вот z takich, z takich, z takich i takich powodów ja nie mogę i nie chcę mieszkać w tym, w tym, w tym i w tym kraju. I chyba kiedy ja będę miał już 80 lub 90 lat i wciąż będę mieszkał w Polsce, ktoś będzie pisał, że słuchaj, no na emeryturę teraz już na pewno tam ostatnie swoje 10 lat życia będziesz gdzieś we Włoszech mieszkał. Teraz ja po prostu wam mogę powiedzieć, że ja nie chcę wyjeżdżać z Polski gdzieś jakiegoś innego kraju na stałe, żeby raz tam na 20 lat przyjeżdżać do Polski lub raz w 3 miesiące, żeby sprawdzić swoje zęby lub jeszcze coś tam zrobić, jak inni ludzie to robią. Ja nie, ja będę tu mieszkał na stałe, podróżować oczywiście będę po innym krajom, żeby zobaczyć ich w ogóle na własne oczy i tak samo powiedzieć wam, dlaczego ja nie chcę tam mieszkać. No i dalej, ja już nie chcę teraz planować coś tam, coś tam będzie za 10-20 lat, ale mam po prostu takie małe marzenie, w kierunku którym pracuję, w kierunku którym idę. Gdzieś <laughs> obok Sosnowcu lub gdzieś w małym mieście, bardzo, bardzo w małym mieście, miejscowości, kupić jakiś domek i mieszkać tam. I tyle. I podróżować. To moje marzenie teraz w Polsce i nowy cel taka. Więc ja chcę powiedzieć, że ja jestem w szoku. Ten dzień w końcu nastał. Nie wiem, ten dzień był wczoraj i teraz też ja... Wy nie możecie sobie wyobrazić, ile ja... Na jakim poziomie teraz wolności ja jestem. Czyli ja teraz idę po Polsce, ja nawet nie speszę, czyli ja nie idę szybko. Ja idę powoli. Bo ja wiem, że ja jestem w domu, w moim nowym domu i bardzo czuję siebie tutaj bez żadnego stresu, bez żadnych jakichś tam myśli negatywnych. Po prostu idę siebie do domu lub tam mogę gdzieś usiąść, po prostu tak popatrzeć w lewo, w prawo, pomyśleć i wiedzieć, czyli znać, że ja tu na stałe. To niesamowite poczucie, kiedy mieszkasz w wolnym kraju. Więc dziękuję bardzo jeszcze raz Polsce za to, że dali taką możliwość. No i tak, ja będę dalej ćwiczył język polski, ale już z nauczycielem, bo ten poziom języka polskiego, który teraz ja mam, ja nauczyłem się to sam za pomocą po prostu Google Tłumacza i z tego powodu, że po prostu nagrywam w języku polskim, ja bardzo dużo czytałem swoich scenariuszy, które pisałem. A kiedy piszesz, czytasz, a potem jeszcze słuchasz siebie, to masz taki, wiecie, szkolenie, tak powiemy, takiego rodzaju. Więc będę dalej ćwiczył język polski, no i mieszkam w Polsce do końca życia. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo Polska, dziękuję bardzo szanowni Polacy, dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia. Pa.